Wydawnictwo Agora zaprasza do wysłuchania książki Jakuba Żulczyka pod tytułem Zmorojewo. Czyta Filip Kosior. Część pierwsza. Głuszyce. Prolog. Nieopodal Zmorojewa rozpoczęła się wojna. Nie była głośna. Nie rozbrzmiewały wystrzały, krzyki żołnierzy, huk spadających bomb. Nikt nie zakłócał spokoju lasu, gdzie ćwierkały ptaki, szumiały drzewa, słyszało się przebiegające w oddali zwierzęta. Zapadał zmrok. Nad lasem rozlała się krwista czerwień zachodu słońca. Purpura oblewała korony drzew, spływała po pniach, ściekała na krzaki, paprocie i poszycie. Wojny nie było widać ani słychać, co nie zmieniało faktu, że zaczęła się właśnie w tym momencie. Ci ludzie coś mają z tymi trójkami, prawda? Powiedział strzępowaty i podrzucił mały owalny przedmiot. Trzej królowie, Trójca Święta, trzy korony, trzy grosze, zaskrzeczała Gangrena, trzymając się za brzuch. Jakie trzy grosze? Strzępowaty złapał medalion i zacisnął na nim dłoń. Pomiędzy jego zrogowaciałymi, powykręcanymi palcami coś zalśniło. Tak mówią ludzie. Gangrena usiadła. Wtrącić swoje trzy grosze. Nie wiem, co to oznacza, ale jest dobrym przykładem tej dziwacznej obsesji trójek. Strzępowaty otworzył dłoń i patrzył na przedmiot, po czym pieszczotliwie musnął go opuszkami palców. O ile Strzępowaty mógł dotknąć czegokolwiek z czułością, jego ręce dużo lepiej wiedziały, jak zaciskać, rozszarpywać i wyrywać, a nie głaskać. Zamilkli na moment, jakby dla uczczenia chwili. Gangrena siedziała na ziemi, przyciskając dłonie do brzucha. Odkąd pamiętała, bolał ją tak mocno, jakby w jego wnętrzu bez przerwy kipiał wrzątek. Choć wzrostem przypominała ludzkie dziecko, miała brzuch, który zajmował sporą przestrzeń. Był jej największym ciężarem, ale czasami myślała, że bez niego nie mogłaby istnieć. Strzępowaty wsunął pięść zaciśniętą na przedmiocie do kieszeni dużej, wypłowiałej marynarki i stał przez chwilę, wbijając spojrzenie zaropiałych oczu w nieokreślony punkt. Drugą ręką drapał się po głowie, wielkiej w stosunku do tyczkowatego i chudego ciała, jakby czegoś szukał pośród resztek przetłuszczonych siwych włosów. Gdy to w końcu znalazł, zgniótł w palcach i pstryknął. Gdyby zobaczył ich jakiś człowiek, opowiadałby potem rodzinie i znajomym, że widział w lesie parę najbrzydszych ludzi na ziemi.
Sample complete. Ready to continue?